Witajcie w kolejnym odcinku Anime Casters. Z tej strony Matiwany oraz ShirØ.
I ShirØ. Tak, to ja.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o detektywie Pikachu, ponieważ udało nam się być na przedpremierze i mimo że w momencie nagrywania tego odcinka jeszcze nie było oficjalnej polskiej premiery, to widzieliśmy, dostaliśmy nawet takie fajne karty, więc dziękujemy.
Ja dostałem kartę, która w ogóle nie jest ze zestawu Detektyw Pikachu i było mi przykro.
Tak, to prawda, został oszukany, więc jednak nie dziękujemy marce Kinoplexów, o których nie będziemy mówić, żeby nie robić lokowania produktu.
Żałosne, nie polecam takich kino.
No mi się to nawet podobało, bo ja dostałem całkiem fajne karty dwie. W każdym razie, porozmawiamy sobie dzisiaj o tym filmie. Czy warto na niego iść, czy nie warto, a czy jak pójdziecie, to się zawiedziecie, czy będziecie się dobrze bawić.
Tak, to zależy, czy oglądaliście Pokémony w dzieciństwie.
I zależy od tego, jakie jest wasze nastawienie, czy się na przykład zawiedziecie, bo jak nie macie żadnych oczekiwań, to jest mała szansa, że się zawiedziecie, bo niczego nie oczekiwaliście.
A jeżeli macie jakieś oczekiwania, to jest duża szansa, że się zawiedziecie.
To z kolei już... <laughs> Nie no, może najpierw tak od ogółu do szczegółu, czyli generalnie jakbyśmy mieli powiedzieć dwa słowa o tym filmie, no to może ja zacznę, potem pozwolę powiedzieć tobie.
A mów, panie. Sąsiad.
To mi się całkiem ten film podobał i nie podobał zarazem. Po prostu pewne jego elementy są świetne, takie jak na przykład Pokemony.
Na przykład.
To jak są zrobione i to jak się zachowują i to jak funkcjonują w tym świecie.
O, no dobra. Okej. I voice acting. <laughs>
To jak się zachowują w tym świecie i jak... No i w ogóle jakby takie skorporowanie, włączenie jakby Pokemonów do naszego świata wyszło całkiem fajnie, znaczy takiego pseudo naszego świata. I dość fajnie uważam, że zbudowało to jakby uniwersum, o którym będę chciał powiedzieć może pod koniec tego materiału bardziej.
Mi się w ogóle nie podoba to uniwersum, <laughs> które zbudowali.
Okej. Okej, no mi się całkiem podoba, ale mi się bardzo nie podobała fabuła. Czy robimy w ogóle ten materiał spoilerowy, czy nie?
Chyba nie, chyba nawet nie za bardzo możemy.
No dobrze. Okej, no to byłoby trochę nieuczciwe, bo wypuszczamy ten materiał, zanim większość osób mogło go zobaczyć.
Film, tak, zanim w ogóle on wyjdzie w Polsce, więc tak oficjalnie.
Okej, więc dwa słowa o fabule, co mi się nie podoba. Tak bez spoilerów, to po prostu to, że motywacje bohaterów innych niż główni, niż główny jeden konkretnie, są bezsensowne, a jednak w filmie, który ma udawać detektywistyczny, który ma słowo detektyw, wiem, co chcesz powiedzieć.
<coughs> Właśnie chciałem to powiedzieć!
Poczekaj, wiem, co chcesz, daj mi dokończyć zdanie i będziesz mógł to powiedzieć.
<laughs> Ma w słowie detektyw, w tytule jest detektyw.
I który niejako polega na tym, żeby dowiedzieć się, co się wydarzyło w pewnym momencie w przeszłości. Jakby w filmie jest jakiś rodzaj poznawania prawdy, co się właściwie stało.
Nie ma w tym filmie detektywistycznych... No dobra, są jakieś tam malutkie wspominki, było jakieś tam przesłuchanie, ale nie ma zagadki, którą oni muszą rozwiązać w jakiś tam detektywistyczny sposób.
Było przesłuchanie nawet w trailerze z...
No to jest po prostu katastrofa.
Aha, właśnie, teraz mi się skojarzyło. Będziemy mówić o scenach, które były w trailerach, to uznaję, że o tym możemy mówić. Na przykład o tym, że było przesłuchanie z Mr.
Tak, tak.
Mimem, to było jakimś tam detektywistycznym elementem, ale też trwało 2 minuty.
Chciałbym wam powiedzieć, że trailer to jest to wszystkie najlepsze <laughs> sceny z filmu, to właściwie trailer.
Tam może dwie, trzy sceny były jeszcze fajne w filmie, ale większość fajnych scen to jest naprawdę trailer. Po prostu w filmie są trochę bardziej rozszerzone.
Ale wracając do tego, co mówiłem a propos motywacji.
Przepraszam za hejt.
Nie, jest okej. To no, w filmie jednak detektywistycznym chcielibyśmy na końcu, żeby postacie, które miały się okazać być złe albo przynajmniej szare, to żeby były jakkolwiek umotywowane i mogły być głupio umotywowane, jakby ja nie chodzi mi o to, że to musi być jakiś głęboki film, w sensie motywacja typu, nie wiem, ktoś zabił mi syna i chce się zemścić, byłaby dla mnie zupełnie spoko albo coś w tym stylu, ale w tym filmie jakby bohaterowie robią jakieś rzeczy, a potem mówią, a bo ja to zrobiłem. <laughs> Jakby tak!
<laughs> I dub! Dub!
Tak! <laughs> Mam nadzieję, że podobał wam się ten pomysł, bo mi tak!
<laughs> Zrobiłem to! Dub!
<laughs> Świetnie się bawiłem.
<laughs> Nice! Witamy w roku 2016. <laughs>
No, jakby... No, to było dla mnie trochę rozczarowujące. I często też bohaterowie jakby podejmowali bardzo głupie i ryzykowne ruchy, typu, nie wiem, wchodzenia do jakiegoś terenu prywatnego zupełnie jakby tak frontalnymi drzwiami, nie kryjąc się i tak dalej, już bez jakichś większych spoilerów, ale
Jak dla mnie nawet bez konkretnego powodu.
no
Znaczy, mają niby jakiś powód, ale on jest dla mnie taki bardzo niewystarczający.
po prostu, no jakby wszystko w ogóle chodzi na sucho, jakby dopuszczają się takich rzeczy, że policja powinna zgarnąć 13 razy, a nic się nie dzieje właściwie i
No, to jest plot armor, nie?
no ale no taki ostry mocno, no.
No, taki bardzo <laughs> ostry.
Jest też kilka scen, które są w tym filmie tylko po to, żeby pokazać fajne Pokemony, ale są zupełnie zbędne.
No, na przykład zupełnie zmiana charakteru w pewnym momencie fabuły, pewnej postaci.
Ja wiem, że to o tym mówiłeś, ale nie do końca odczułem to miejsce, ale okej.
Aha, no dobra. No to przemilczmy.
Ale ja mówię na przykład o ogrodzie, że cała ta scena w ogrodzie, wiesz jakim, była no właściwie zbędna, jakby, no to po prostu było po to, żeby pokazać efekty fajne, powiedzmy, że im się wydawało, że są fajne.
Wiem, którym. No. I wtedy pokazali moją kartę, którą dostałem, ale która...
No.
<laughs> A więc dlatego dostałem tą kartę. No tak.
No tak, no ta cała scena do tego prowadziła, ale no dobra, może nie mówmy o scenach, o których nie możemy mówić, bo <laughs> widzowie będą siedzieć i się zastanawiać.
Szkoda, że nie dostałem jej w 3D. <laughs> No, dlatego nie mówię. Ale fajnie, że całkiem sporo Pokemonów pokazali na przykład. Od kwestii takiej graficznej to całkiem sporo było tych Pokemonów.
Mhm.
Świat przedstawiony, czyli te neonowe miasto, które widzimy na trailerach, nie do końca mnie urzekł. Był dla mnie mało pokemonowy. Był dla mnie... Miał zupełnie inny klimat niż Pokemony, bo gdzie, jak zazwyczaj widzieliśmy światy Pokemonów, to rozbudowane miasta to była rzadkość. Zazwyczaj na region jest jedno rozbudowane miasto. No nie wiemy, czy w tym regionie akurat na przykład trafiliśmy do tego rozbudowanego miasta, w którym toczyła się fabuła.
I było jak dla mnie, rozumiem zabieg, bo ty mi to wytłumaczyłeś, nie? Że one były takie jaskrawe, kolorowe, żeby te Pokemony tak bardzo się na tym mieście nie wyróżniały, żeby nie było tak bardzo mocno widać, że to jest CGI. Ale jednak początkowa scena w filmie, która się pojawiła, nie powiem jaka, ona była taka bardziej na świecie otwartym, gdzie było więcej natury i tak dalej. Bardziej mi się o wiele bardziej to podobało.
Zaczęło się od gameplayu Pokémon Go. Jakby to był w 100% gameplay Pokémon Go.
No, powiedzmy, że zaczęło się tak. Zaczęło się od gameplayu Pokémon Go, ale ta scena pod względem klimatu mi się bardziej podobała niż sceny w tym zatłoczonym neonowym mieście.
To znaczy, ja osobiście jakby, okej, tu będą jakby
No to jest moja subiektywna opinia, nie?
minimalne spoilery, takie nie odnośnie fabuły, tylko może wyglądu tego świata, naprawdę takie bardzo niebolesne, jeżeli kogoś bardzo to będzie bolało, to może sobie skipnąć kilkanaście sekund do przodu. Ale było powiedziane, że ten świat dzieje się, że ta fabuła filmu dzieje się 20 lat po tym, co normalnie znamy z Pokemonów.
Co to właściwie do końca znaczy? To znaczy do końca z Pokemona.
Wiesz, przygody Asha, jakby Ash się dorasta, to się dzieje w tym samym czasie.
W sensie, że z Kanto, czy z...
Plus minus, jakby teoretycznie wszystkie odcinki anime dzieją się w podobnym okresie. Tak, jakby to jest bullshit, ale jakby tak jest.
No dobra, niech ci będzie.
No, gry też dzieją się <coughs> mniej więcej jakby, okej, jakby czas, jakby epoki idą trochę do przodu, ale to też jakby no nie ma jakiegoś odczuwalnego czegoś w tym stylu, że minęło 10 lat od jakichś wydarzeń z gry albo coś takiego.
Mhm.
Więc w każdym razie chodzi mi o to, że oni jakby otworzyli sobie trochę taką furtkę moim zdaniem, że jakby nie powiedzieli, że to jest całkowicie taki filerowy świat, a jednocześnie też nie powiedzieli, że to jest całkowicie kanoniczny świat, tylko jakby zrobili coś, gdzie możesz sobie dopowiedzieć, że być może jakby są kilka elementów, które to sugerują, że rzeczy, które stały się kiedyś, naprawdę się kiedyś w grze, kiedyś w anime mogły się też stać tutaj.
Mhm. I chciałbym jeszcze powiedzieć, jeśli rozwodzimy się na temacie gier, że oboje nie graliśmy w oryginalnym materiał źródłowy, czyli grę Detektyw Pikachu, więc
A tak, to prawda, ale myślę, że no mało kto grał tak naprawdę. Myślę, że to nie jest film dla konkretnie podfanów tej gry.
no tak, ale więc nie oceniamy tego pod względem gry Detektyw Pikachu, tylko ogółem tych gier nintendowych.
Ale no tak. Tak, nie wiemy, czy właściwie fabuła była spójna, czy nie.
Czy w ogóle była pokryta?
No wiem, że ten główny plot twist był zachowany z gry, czyli o co chodzi z tym Pikachu, ale generalnie no to no na pewno mi się wydaje, bo nie wyobrażam sobie, że fabuła była taka sama jak w grze, jakby jestem pewny, że w grze musiała to wyglądać inaczej.
No. Aha, okej. Okej. No ja nie mam zdania na ten temat.
Ale no nie graliśmy, więc oceniamy bardziej świat Pokemonów.
Więc bardziej oceniamy te gry nintendowe, nie?
No.
Mhm.
Podobało mi się kilka jakby takich nawiązań, które jakby nie były rzucone ci w twarz, nie były fragmentami jakichś gameplay, może poza tą pierwszą sceną. <laughs>
<laughs> No właśnie był materiał gameplayu.
Podobało mi się to, że na przykład mi też się podobało.
<laughs> Podobała mi się ta pierwsza scena mimo wszystko. Tak usiadłem w tym fotelu, w kinie i tak cieszyłem się, tak, to są Pokemony. Trochę się obawiałem, ale jednak to są Pokemony. A później dali mi nie Pokemony.
Ale chodzi o to, że ale właśnie takie nie Pokemony moim zdaniem są dobrym rozwiązaniem.
Tak, fajne były niektóre sceny, ale Chyba dla mnie największym zarzutem jest to miasto. Nie podobało mi się to miasto, no.
Okej, no rozumiem, że stylistyka ci się nie podobała, jakby spoko. Natomiast też chciałem powiedzieć, że też mi się podobało, że nie było jakby takich typowych, nie wiem, walk Pokémon, że się mówił tam użyj teraz Thunderbolta, a ty teraz użyj...
Było!
Były lekkie nawiązania do tego, ale nie było takiej pełnej walki, w której dwóch trenerów by się...
<laughs>
Jakby w ogóle nie było takiej sceny, w której dwóch trenerów nawalałoby się na swoje Pokémony tak otwarcie,
Ja bym powiedział, że była, ale wycięta w pewnym momencie. Na pewnym ringu.
Co to znaczy wycięta?
No nie chcę mówić o tym, wiesz, bo to jest zbyt spoilerowe.
Że kiedyś była. Okej, dobra, ale w każdym razie, no, moim zdaniem nie było na pewno takiej on-screen, ważnej, fabularnej sceny, że na końcu nie sprowadziło się do tego, że dwóch trenerów krzyczało do swoich Pokemonów, żeby się ze sobą bili. No nie było tak. Pokemony się ze sobą biły, ludzie się ze sobą bili, wszyscy, ale nie było takiej typowej, wiesz, że jest...
No ale klatka, pamiętasz, z tymi, ta widownia wielka i tak dalej, to nie był taki lekko turniej Pokémon?
Ale... Tak, to mówię, że to było nawiązanie, okej, ale to jakby po pierwsze nie był wcale kulminacyjny moment filmu, a po drugie...
No ale czysto teoretycznie w tym momencie mogły być takie sceny, gdzie oni na przykład krzyczą do tych swoich Pokémonów i nawet główny bohater do tego detektywa Pikachu też krzyczał.
Tak! Tak. Ale mimo wszystko to wyglądało inaczej niż w grach, to nie było, wiesz, jakiś pojedynek odznaka, tylko to było takie...
Ale to...
No to jest dokładnie to, co było w trailerze, nie?
No ale o to chodziło właśnie według mnie.
To, jasne, to było, no mi się to mega podobało, ale dla mnie to była inna rzecz niż to, co mamy w grach.
No.
A to były te walki, które widzieliśmy w trailerze, w klatce właśnie z Charizardem i tak dalej.
No.
To były jakieś podziemne, brudne, jakieś, no dosłownie napuszczenie na siebie zwierząt.
Mhm.
To nijak nie przypominało jakiegoś, w cudzysłowie, szlachetnego sportu, którym były Pokemony w grach, że tam...
No. Pokazywali na monitorach w mieście.
Okej.
<laughs>
No, to taka prawda, rzeczywiście tak było.
Jest, wgrałem. Wgrałem, jest. <laughs>
No nie wiem, no mam jeszcze parę rzeczy może do powiedzenia, ale oddam teraz na chwilę głos tobie.
Na jaki temat? Ja się wcinam, najwyżej będę ci kradł temat.
Ale okej. Bo chciałem na przykład też... Może powiedzmy teraz sobie o sprawach lekko bardziej dookoła filmowych. Jakby, czyli na przykład o tym, czy w ogóle ten film zarobił, czy nie, czy był wtopą.
Dookoła? Okej. A, to ty to wiesz takie informacje.
I nie był. Zarobił na stan 17 maja 358 milionów, czyli już wyszedł ponad na zero i już teraz zarabia. I wszystko, co od tej chwili zyska, to już jest jego jakby zarobek już na czysto, nie?
Mhm. Myślisz, że czy są jakieś informacje w ogóle na ten temat?
Tak, są. I niestety te informacje mnie bardzo dziwią, bo jest informacja dokładnie, że planują zrobić sequel.
Na sequelu?
To jeszcze nie jest jakieś takie bardzo potwierdzone, ale studio się tam wypowiadało, że jest zainteresowane tym, że jakby już tak się mówi o tym.
Mhm.
Ja bym mega nie chciał.
Ale ty sprawdzałeś to pod względem całego świata, czy Ameryki, czy w jaki sposób?
Całego świata, całego świata.
Całego świata. Czyli Azja też jest liczona.
Azja też jest liczona wszystko.
Okej.
Oczywiście są jeszcze kraje takie jak Polska, gdzie to się dopiero otworzy i wtedy wiadomo, że jakby będzie przypływ gotówki, ale no jakby po prostu do 17 maja na świecie, tam gdzie było wyświetlane, tam zarobiło tyle, ile tam 358 milionów.
Okej, w ten sposób.
No i wracając, chcą zrobić sequel, chcą zrobić film, który będzie nazywał się Detektyw Pikachu 2.
Jak...
I to jest dla mnie fatalny pomysł.
Mhm.
Bardzo słaby. Ja bym uważał, że kolejne filmy powinny dotyczyć jakby być w tym samym świecie, albo luźno powiązane w tym samym, nie mówię w tym samym mieście, ale jakby zachować też ten koncept, że Pokemony i ludzie sobie tam żyją, zachować sobie jakby ten sposób pokazywania Pokemonów, technologię i tak dalej, ale opowiedzieć historię tak, o kimś innym.
Ja bym chciał, żeby pokazali ten świat, ale gdzieś indziej.
Niech już w ogóle niech będą jakby inni bohaterowie.
Znaczy, nie o kimś innym, to aż tak bardzo mi to nie zależy.
Ja bym zdecydowanie powiedział o kimś innym.
Boję się na przykład, że ostatni wątek tego filmu na przykład w drugiej części będzie zupełnie urwany albo ponowiony w jakiś sposób. To jest taka moja główna obawa.
No właśnie, dla mnie ten film jakby
Miał zakończenie.
mimo tego, że nie był fabularnie dobry, to jakby miał swoje zakończenie, tak, jakby w tym momencie
To miał zakończenie, no. I otwieranie go, rozdzieranie go jest według mnie mega bez sensu.
i nie miał otwartego zakończenia, miał moim zdaniem całkowicie zamknięte, jakby, dlatego właśnie, nawet jeżeli ci bohaterowie mieliby się znowu pojawić, to może na przykład teraz jako postacie poboczne, wiesz, że na przykład te filmy się sobą przeplatały, ale teraz no tak jak jest, no tak jest w takich uniwersach, że tak powiem, nie?
Nie no, miał zamknięte, tak, no, jak najbardziej. Mhm.
Że teraz o kimś innym film, o jakimś innym może Pokemonie, zaczęliśmy od tego Pikachu, ale moglibyśmy na przykład zrobić spokojnie film o jakimś innym bardzo znanym Pokemonie, na przykład takim Pokemonem, który spokojnie by pociągnął swoje imię, jest na przykład Eevee, który też Pokemony starają się wepchnąć na taką drugą maskotkę, chociażby w tym Let's Go Pikachu i Eevee.
No, główne startery, nie? Z pierwszego Kanto są bardzo, bardzo dobre na głównych bohaterów.
Startery z Kanto też by sobie dały radę. Więc czy właśnie jak zrobić film, gdzie byłoby cała trójka, były trzech głównych bohaterów?
O gangu Ja chcę film o gangu Squirtli!
<laughs> Byłoby trzech głównych bohaterów i każdy z nich miałby tego jednego startera z Kanto i taka drużyna trzyosobowa by coś tam robiła.
<laughs> No, no.
No kurczę, bo fajny są ten pomysł, żeby być film z Pokemonami, tylko wydaje mi się, że no, czy jest jeszcze jakby pomysł jakiś dobry, no to konkretnie z Detektywem Pikachu zrobić więcej?
No.
I żeby, skoro ten film nazywa się Detektyw Pikachu, to musi się w nim w ogóle pojawić Detektyw Pikachu i to już jest w ogóle problem.
Gdyby... To już tak, to już jest w ogóle problem. Nie chcę, żebyście za bardzo odbierali to jako spoiler, bo <laughs> nie do końca...
Nie, to nie chodzi o spoilerowanie, ale po prostu historia jest zakończona, no tyle.
Tak, historia jest zakończona i chodzi o to, że może ewentualnie jakiś prequel.
Prequele się nie sprzedają dobrze. Jakby wszyscy zawsze, zwłaszcza w takich jakby pseudo-uniwersach, jakby ludzie chcą zawsze wiedzieć, co jest dalej. Co się teraz dzieje dalej z tymi bohaterami albo w innym miejscu, a
Powiem ci szczerze, że jak miałaby się pojawić część druga Detektywa Pikachu, to wymagałbym od niej naprawdę dużo, żeby popełniła wiele błędów, których ciężko jest mi wybaczyć. Po pierwsze, poważna zagadka detektywistyczna, która ma jakieś clue, gdzie masz jakieś tam, wiesz, postępy w rozwiązywaniu tej zagadki, a nie idziesz w jedno miejsce, to sobie coś nagle przypomina bohater, że tak, o, tak rzeczywiście było, nie? Mega bezsensowna sprawa. Oni po prostu chodzili z miejsca do miejsca i nawet nie rozwiązywali tej zagadki, tylko bohater sobie nagle coś przypominał, albo
Nie no, 100% ich akcji, moim zdaniem, było ukartowane przez dwie główne siły w tym filmie, które po prostu używały ich jako marionetek i wysyłały ich w miejsca, gdzie oni szli i mieli coś zrobić, co im było na rękę i oni jakby...
no. Oni jakby nie używali tej mocy dedukcji.
Tak.
Była taka jeden moment chyba tam na tym moście, nie mówię jaki moment, nie mówię, o co chodzi, o jaki most, ale był taki moment.
Mhm.
I to mi się nawet podobało, że jakby użył tej mocy dedukcji w tym jednym momencie, ale no to tyle z całego filmu, co zapamiętałem.
No nie było tego dużo. No ja to jeszcze pamiętam te przesłuchania, nie?
No, przesłuchanie, tak, przesłuchanie też było fajne, ale to też była w sumie taka bardziej komediowe, tak.
Ale no to też nie było, no... I też jakoś bardzo wiele z tego przesłuchania nie wynikło, nie? No. To po prostu im pokazało, gdzie iść dalej i tak po prostu w kółko, tak jak mówisz, chodzili, nie? Po kolei.
No, więc to jest takie mega film o tytule Detektyw Pikachu się nie powinien nazywać, tylko Agent Pikachu bardziej. <laughs> Coś w tym stylu. Albo Listonosz. <laughs>
<laughs> Listonosz, Pikachu.
Tak to się powinno nazywać, dokładnie tak.
Okej. Jeszcze na przykład możemy powiedzieć, jak wypadł sam ten detektyw Pikachu. Widzieliśmy go trochę w trailerach, ale w całym filmie jego kreacja i też głos jako Ryana Reynoldsa oczywiście
A, w sensie jako postać. Jako postać, jak dla mnie mega dobrze zrobiona Pikachu.
moim zdaniem też. Te wszystkie jakby to, co widzieliśmy w trailerach, było po prostu razy 1000 w filmie. Takie rzeczy, jak on, że pił tą kawę, że jakby zachowywał się no nie, zupełnie, zupełnie nie tak, jak słodki Pikachu powinien. A jednocześnie nie zachowywał się jakoś tak jak Deadpool, coś w tym stylu, tak jak ludzie też sądzili.
Ale widziałem fajne koszulki w stronie Pikachu w Deadpoolu.
Ale był po prostu, no był całkiem fajnie skonstruowaną postacią, która może nie miała jakiejś wielkiej głębi, ale bardzo przyjemnie się ją oglądało na ekranie.
Tak, prawda.
To była najfajniejsza postać zdecydowanie, ten Pikachu.
Postać Pikachu to jest w sumie jedyna <laughs> rzecz, która podtrzymuje ten film na nogach, w mojej opinii.
Bo ten główny bohater też jest jakby okej, ale...
Ogółem Pokemony były fajnie zrobione. Choć bardzo nie podobał mi się wątek z tą wścieklizną, powiedzmy. Nie do końca mi się to podobało, ale ogółem
Mhm. Mi się podobała bardzo nazwa tego. I to, do czego była nawiązaniem.
bardzo Pokemonowa była. Tak, bardzo Pokemonowa była.
Fakt, że w ten sposób jakby użyli tej nazwy, że nie zrobili jakby z tego co zawsze, tylko użyli tego jako nazwy tej próbówki, to było super dla mnie.
Tak, to było bardzo fajne. No i tak jak mówię, świat, powiedzmy, że wielki średniak, większość bohaterów bez jakiejkolwiek motywacji, bez jakiejkolwiek w ogóle używania mózgu albo używania go w jakiś mega konkretny i nielogiczny sposób.
Tylko główny bohater miał motywację, dosyć prostą, to co wiemy jakby to z trailerów, czyli po prostu odnaleźć tego ojca. I to było jakby, to jeszcze było sensowne, nie?
Tak, ale dla mnie to było sensowne, ale dla mnie też było w pewnym momencie takie trochę dziwne, bo
No było, ale z drugiej strony no, miał złe kontakty z nim, ale jednak no co, no zniknął mu ojciec, no to jest zainteresowany, żeby go znaleźć, jakby no okej, jakby łyknąłem to.
no ja też to łyknąłem.
Motywacja tego Pikachu też jakby w miarę zrozumiałe.
No dla mnie już tak nie do końca.
Okej, no ale to o tym chyba nie możemy za bardzo mówić. No ale, no zwłaszcza tych postaci, które są jakby grają większą rolę w tym świecie, No to słabiutko.
No, słabiutko niestety. Niestety słabiutko, więc film się raczej trzymał tym, że to są Pokemony, a nie tym, że to jest fajny film.
No, gdyby to był film nie z Pokemonami, z taką samą fabułą, no to by przyszedł bez echa mocno.
To byłoby gównem <laughs> i to mocnym.
No. Ale no właśnie, powiedz mi, już teraz pomijając te konkretne składowe, takie jak właśnie fabuła, czy bohaterowie, czy te całe CGI, które wypadło całkiem nieźle, czy ten film dostarcza po prostu rozrywki? Czy jak na chwilę sobie wyłączysz szare komórki, to czy będziesz się dobrze bawił? Twoim zdaniem, czy ty się dobrze bawiłeś oglądając ten film, czy żałujesz w ogóle pieniędzy na bilety?
W kilku... Powiem ci, że jest bardzo dużo scen, na których byłem bardzo przynudzony i aż nie chciałem się patrzeć w ten ekran, ale jak już dochodziło do tego finału, który nie był jakiś mega wyjątkowy, to już byłem trochę bardziej zainteresowany, byłem ciekawy, co się tam dzieje. I ogółem wszystkie sceny, gdzie nie było Pikachu, były takie jakieś trochę nudne. <laughs> Więc powiedzmy, że Pikachu bardzo dużo mi ratował sytuację tego filmu.
Okej.
No i bawiłem się chyba dobrze tylko w scenach, gdzie on się faktycznie pojawiał.
No ci powiem, że w ogóle lubię tego Pikachu dużo bardziej niż tego z anime. Dużo bardziej.
Okej. No, fajny był, fajny był.
No bo miał w ogóle jakiś charakter. No i ja jakby może jestem troszeczkę bardziej optymistyczny od ciebie, bo mi się generalnie ten film jednak podobał. No mówię, to co mnie bardzo irytowało i wybijało mnie jakby z toku filmu, to to, że film jakby w taki naiwny sposób jakby, no, pokazywał nam to, że jakaś postać okaże się zła, zanim się okazała zła, bo na przykład miał jakiś demoniczny uśmieszek gdzieś tam z boku, albo był przedstawiany w jakimś tam świetle ciemnym, no i po prostu patrzyłeś i widziałeś, że to jest zła postać, nie?
<laughs> Tak, to było takie głupie! <coughs>
A potem tylko po to, żeby pół godziny później zrobić wielki szok, że ta postać jest zła.
Wow, ta postać jest zła!
Jakby, wow!
Patrzcie! Nie spodziewaliście się tego! Mroczny uśmiech? Nie, to na pewno nie o to chodziło.
Ale tak samo też było w drugą stronę, że były postacie, które na początku niby były kreowane jako złe, a ty od początku albo od bardzo jakby, od pierwszych scen, gdzie te postacie były ważniejsze, wiedziałeś, że konkretnie była taka jedna postać.
<laughs> Tak, tak. Na przykład reporterka, no.
Ta reporterka to akurat kit, ale
Ale reporterka też tak ciekawie się wydawała na przykład.
okej, no ale są takie postacie, które po prostu widzisz, że są dobre, ale bohaterowie jeszcze o tym nie wiedzą i muszą się o tym dopiero dowiedzieć i czekasz, aż się dowiedzą.
No, no.
Ale mimo wszystko film jakby też ma sporo takich scen akcji, zabawy może trochę możliwościami Pokemonów. Chociaż wbrew pozorom nie ma tego jakoś bardzo dużo, w sensie jakichś takich, nie wiem, miotaczy ognia, miotaczy wody, thunderboltów i tak dalej. Nie ma tego wcale dużo. Częściej Pokemony jednak jakby używają swoich zwierzęcych atrybutów, w sensie, że gdzieś tam szybko wbiegają, gdzieś tam podlatują, gdzieś tam skaczą z czegoś.
Dla mnie to było właśnie fajne, że używają tego.
Ale, no, ale był jeden typ Pokemona, to też był w trailerze, mogę powiedzieć, Greninja nawalały mocą dużo.
Ale nie podobało mi się w ogóle wątek z nimi.
Ale, no, był trochę zbędny, ale rozumiem, że chcieli pokazać może jakiegoś fajnego Pokemona z nowszych gen.
Ale ogród Tortelli... Był to w trailerze?
Nie.
No to nieważne. <laughs> Ale podobało mi się. <laughs>
No było trochę przyciągnięte, ale było spoko. No ale ogólnie wracając, no ja się w miarę dobrze bawiłem na tym filmie. No przyjemnie, jakby wyglądał ładnie i przyjemnie się oglądało te Pokemony, zwłaszcza że jakby znam większość z nich, jak prawie że wszystkie, które akurat były w tym filmie, więc fajnie się po prostu je oglądało i...
Mhm. Powiem wam tak, jeżeli nie wychowaliście się na Pokemonach za dzieciaka, to nie macie iść na ten film.
Nieprawda, jak jeszcze jak się załapaliście na Pokémon Go, to też możecie iść.
Tak myślisz?
No mi się wydaje, że ten film w ogóle jest skrojony pod Pokémon Go mocno.
Dobra, jak się załapaliście na Pokémon Go, albo wychowaliście się na Pokemonach za dzieciaka, to polecam.
Nie wiem, czy w ogóle zauważyłeś,
Znaczy polecam. Uważam, że możecie sobie obejrzeć dla takiej głupiej, odmurzającej rozrywki, ale nie ma co myśleć o detektywistycznych zagadkach, ani o jakiejkolwiek głębszej filozofii oglądając to.
nie wiem, czy w ogóle jak zauważyłeś, jak bardzo mocno zaznaczona była kreska pomiędzy czwartą generacją a wyżej. Jakby w ogóle między trzecią tak naprawdę już. Większość Pokémonów, które się pojawiały, były z pierwszych trzech generacji.
Mhm.
Było parę z czwartej, na przykład właśnie ten ogród. Ale właściwie od piątej w górę to był chyba tylko Greninja. I naprawdę nie widziałem żadnego innego, nie kojarzę.
No i ja teraz też nie kojarzę.
Nie, okej, kojarzę, w tłumie były. W tłumie były.
Tylko był.
Tylko z trzeciej.
Pewno?
Tak.
No to sorry.
Więc jakby... I to też moim zdaniem nawiązuje do Pokémon Go, że używali tych Pokémonów, które są jakby znane w Pokémon Go.
Okej.
Więc mi się wydaje, że trochę ten film próbował się wybić na popularności tej gry, na tym, że jakby całkiem niedawno ludzie sobie przypomnieli o Pokémonach, więc teraz może będą chcieli znowu sobie przypomnieć i pójść na film. No i jak widać zadziałało, no bo zarobił, nie? Film, czyli udało im się.
Szczególnie, że teraz w Pokémon Go jest chyba jakiś tam event, nie? Że można detektywa Pikachu złapać.
No to już takie cross promocje, tak samo jak w kartach Pokémon też są zestawy z Detektywem Pikachu.
No.
No starają się to reklamować tymi swoimi różnymi formami promocji, jakie mają, różnymi markami, znaczy markami, może nie markami, tylko produktami, o.
Mhm. No dobra, mi się wydaje, że na temat bezspoilerowej recenzji to tyle.
No,
Chyba że jest coś, co jeszcze chcesz powiedzieć.
generalna konkluzja, jeżeli ktoś interesuje się filmami, to polecamy, może filmami,
Z filmami, Boże, już chciałem cię udusić.
Pokemonami, jeżeli ktoś się interesuje Pokemonami, no to niech pójdzie, bo fajnie pójść, ale a jak ktoś się interesuje kryminałami, no to z kolei nie.
Tak po prostu, żeby zobaczyć, co tam zrobili. No to zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie.
A jeszcze może jedna ostatnia kwestia,
Tak?
którą możemy poruszyć przez to, że poruszamy ją często. Czy uważasz, że Detektyw Pikachu jest czymś, co przyczyni się do jakby wzrostu filmów na temat anime, czy pogorszy sytuację? Bo jednak cały czas teraz każdy film anime, który wychodzi, jakby może działać na korzyść, albo nie na korzyść rynku, nie?
Ale czy możemy Czy myślisz, że to powinno się kwalifikować do filmu na temat anime?
Jak najbardziej.
Szczególnie, że jest na podstawie gry bardziej niż anime. Wiem, że gra jest na podstawie anime.
Jak najbardziej. Nie, nie, gra nie jest na podstawie anime, ale ja moim zdaniem dużo osób kojarzy Pokémony z anime i traktowałbym to może nie na film na podstawie anime, ale film jednak mocno, w ogóle jest mocno osadzony w tej japońskiej stylistyce i wydaje mi się, że spokojnie może pomóc albo przeszkodzić filmu na podstawie anime.
Znaczy nie na podstawie. Powiedziałbym, że bardziej przeszkodzić.
Ale zarobił na siebie.
Tak, to prawda, ale to...
Czyli teoretycznie pieniążki się zgadzają.
Teoretycznie, pod względem finansowym możemy wziąć pod uwagę to, że na przykład tam sponsorzy, wydawcy i tak dalej zobaczą sobie, o, jednak tacy ludzie, co anime oglądają, istnieją, więc może warto coś tam dla nich robić.
No właśnie. A właśnie.
Ale pod względem fabularnym nie, oni nie mają gustu, nie będziemy robić takich <laughs> bezguści.
Nie, no to
<laughs>
jakby tak to działało, to by już dawno temu przestali robić Transformersy.
Skoro zarobiło, to wydaje mi się, że jednak in plus, ale mam nadzieję, że jednak poprawią się z pisaniem scenariuszy fabularnych.
No to już akurat jest kwestia, wiesz, poszczególnych scenarzystów, więc no to może być różnie. A myślisz, że druga część Pikachu też zarobi? Czy może właśnie przez to, że pierwsza część była słaba, znaczy w ogóle odbiór ma...
Jeżeli oczywiście na początku oceniam to recenzenci.
No.
Jeżeli recenzenci wykażą, że film naprawił dużo błędów w pierwszej części, to mi się wydaje, że się sprzeda. Jeżeli polecą na tym samym i nie poprawią błędów, które ten film ma, no to mi się wydaje, że nie zarobi.
No okej. No pamiętajmy, że ten też nie zarobił jakoś tak bardzo mocno.
No ale dopiero zaczyna zarabiać właściwie w niektórych krajach, takich jak Polska.
Chociaż no też nie ma słabych wyników. No ale takich mniejszych, no już tam USA, Chiny, Japonia już miały swoje otwarcia.
No dobra, ale jednak coś tam zaraz zaczyna zarabiać w Chinach mniejszych.
No coś tam jeszcze zarobi. No mówię, że większych, no.
A, w większych, dobra, nieważne, never mind, no.
I coś jeszcze chciałem powiedzieć na koniec, ale teraz się zamotałem, to było coś ważnego. Powiedz coś, a ja sobie w tym czasie przypomnę.
No dobra, chcę wam tylko powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, w komentarzach <laughs> napisali.
A, co to było?
Co mogłem napisać w komentarzach? Coś musicie, ale jeszcze nie wiem co.
Czy wybieracie się na ten film?
Czy byliście na ten film? Właśnie.
Aha, już wiem, co chciałem powiedzieć, że ten film ma w ogóle pozytywne opinie w internecie. Jakby ludzie, którzy na nim byli, na przykład z USA, no to piszą, że było spoko. Więc to jakby to też nie jest tak, że ma jakąś złą prasę, że wszyscy idą po Pokemony, ale generalnie to tam zarabia, ale opinie są okropne. Jakby my mamy pewne zastrzeżenia i no, nie jesteśmy jedynymi osobami w sieci, które mają, ale większość mówi, że poszli się bawić, zobaczyć fajne Pokemony, zobaczyli fajne Pokemony i jakby chyba tego publika oczekiwała i to dostała, więc ta sama fabuła jednak dużo osobom w ogóle nie przeszkadzała w odbiorze filmu. Więc no może po prostu to jest taki film, który nie musi mieć dobrej fabuły, żeby sobie dobrze radzić w kinie. Są takie. No, jakby nie patrzeć, to jest też w pewien sposób bajka, nie?
Trochę szkoda, że wykorzystali Mewtwo.
To jest jak na przykład chodzą dzieci, no to im się w ogóle na pewno będzie podobało, nie?
Myślę, że dla dzieci film bardzo in plus.
To jest perfekt. No.
No to jest ogółem, mi się wydaje, że ten film jest bardzo kierowany dla dzieci.
No.
Więc jeżeli jesteście dziećmi, polecam.
Albo macie dzieci.
Albo macie dzieci.
To też możliwe.
To możecie je zostawić na 2 godziny.
Nie no, samemu też iść.
I macie spokój.
<laughs> Dobra.
<laughs> No dobra.
To dzięki, że z nami byliście.
Tak jak mówiliśmy, like, dzwoneczek, subskrypcja, komentarzyk, czy się wybieracie. Nie bądźcie leniwi jak Snorlax, tylko...
Jak będzie jeden like pod tym, to nagramy kolejny odcinek!
<laughs> To nagramy kolejny odcinek!
<laughs> Wow!
Cześć, mówili dla was ShirØ oraz, czyli Anime Casters.
<laughs> Matiwane. Tak właśnie.
Cześć, na razie.